Coś tam masz w garści.
Tak, to jest mikser, który metodą prób i błędów opracowałem przez ostatnie 2-3 lata. Prób i błędów, ponieważ większość tych potworów jeździ z monowtryskiem, czyli z takim punktem i Bóg dał bardzo dobrze.
I Bóg dał.
Natomiast zawsze jest problem, co tam dać, jaki mikser, kurczę, jaki reduktor. Zawsze każdy z nas szukał Impco, bo to amerykańskie, to się najbardziej sprawdza. No ale my już nie mamy dostępu do Impco, tak za bardzo. No i co zrobić na rynku naszym polskim? No, najlepiej kupić reduktor, na przykład Lovato Super. Bardzo dobrze się sprawdza z dużymi silnikami V8.
Silnikami.
Do tego taki fajny mikser, który zrobiliśmy tutaj w Van Alley i zamontować to wszystko, co zamęt do kupy.
Ale to jest w ogóle wasza konstrukcja i to działa.
To nie jest do końca nasza konstrukcja. To jest konstrukcja na podstawie obserwacji, na podstawie prób i błędów, bo oczywiście musieliśmy zrobić kilkanaście prób różnego typu. Klienci poświęcili też swoje cenne litry na nasze sprawdzenia, ale to wszystko się opłaciło, ponieważ doszliśmy do konsensusu. Mikser jest sprawdzony. Trasa przy sprawnym samochodzie 16 litrów przy wanie gazu.
Gazu?
Miasto, no 22-24, ale z klimatyzacją.
No i to trzeba od razu powiedzieć, że normalnie to wychodzi, jakbyście palili 8 litrów benzyny na 100 takim smokiem, takim kolosem. To jest gruba sprawa. Czyli rozumiem, że to jest cały wtrysk, oryginalny, monowtrysk.
To jest monowtrysk.
Pod tym wkładamy to twoje urządzenie i dopiero potem już jest zestaw przepustnic.
Dokładnie. A tu jest przepustnica, dokładnie. Całość oczywiście trzeba odpowiednio przygotować, ale przez nas jest to zrobione profesjonalnie.
I to wszystko działa. No widzę tutaj bardzo fajny zestaw otworków na dole, przez które wylatuje gaz.
Tak, no, musi być podciśnienie.
Dokładnie. Bardzo fajne urządzenie.
Pierwsza i druga generacja działa idealnie.
Czyli, reasumując, nie musicie się przejmować, bo taka wielka amerykańska fura wcale nie musi tak dużo palić, chyba że założycie coś takiego pod wtryski. No i bardzo dobrze. Mam nadzieję, że kolejny raz spotkamy się z Marcinem, pokażemy jeszcze jedno z jego cacuszek.
Dzięki wielkie, zapraszam.
Dzięki również.